Witamy Państwa, niedziela. Słoneczko, dzisiaj cieplutko. Jedziemy do miejscowości Jantar. Nie wiem, czy to Jantar dokładnie, czy Stegna. Jak ty żeś tutaj to zamknął? A, tak. To w dużej miało być, teraz w małych? Dobra, niech będzie w małych. Myślałem, że będziemy wieźli w tamtej klateczce, o, co stoi.
Bo muszę, tutaj nie wejdę z dużą klatką do środka.
To my nie mamy czasu, żeby teraz je y, przyprzeładowywać. Niech są już w tych, co są. Bo ja tam umówiony jestem z, z tym gościem też na ten. Wszystkie? Panie młody hodowco?
Wszystkie.
No to bierzemy klateczki, idziemy do samochodu. Które to, bo mam puścić pierwsze y, samice. Czekaj, tu są samce, tak? W tej?
Tak, samice masz na dole.
W tej jasnej, nie?
Tak, i tutaj jeszcze będą też.
Gdzie?
Tutaj.
Te cztery?
Nie, pięć, pięć jest sam.
Te samice są, te samice, dobra, to ja będę widział. Te samice i z tej jasnej tego.
To jest samica.
Dobra, bierz te dwie klatki. Panie młody hodowco. Daję tu sobie dobrze radę. Brat go chwali. Także my idziemy zaraz do samochodu je zapakować, panowie. Miał jechać w tej dużej, ale to już nie mamy czasu przekładać, bo tam jestem też umówiony. Tam jadę zobaczyć teraz taką małą robótkę. Także tam nie wiem ile tam jest, pięćdziesiąt parę kilometrów, to dzisiaj będą miały taki trening. Za tydzień już co macie, już lot, tak?
Tak, w środku, Marek, przyjeżdża.
Za tydzień pierwszy lot konkursowy. Oczywiście będziemy nagrywać. Tutaj, tutaj mówi młody hodowca, że już brat ma też być na tym pierwszym locie niby. Zobaczymy. Także my teraz idziemy już do samochodu. Rzucamy gołąbki. Te samiczki będę puszczał trochę szybciej. Chyba w Nowym Dworze Gdańskim. A samczyki dalej tam na miejscu. Także trzy klateczki zapakowane. <clears throat> Także my je pakujemy i dogramy wtedy tam, jak będę je puszczał.
Je...
dwadzieścia świniaków, kurwa.
Jesteśmy już za nowym dworem. Tu puszczamy samiczki, panowie. A samczyki polecą dwadzieścia kilometrów jeszcze dalej. Na razie startują samiczki. Poleciały. Tu jeszcze mamy trzy, muszę szybko dopuścić, bo tu jeszcze były trzy osobno. Także samiczki puszczone, panowie. Zaraz tam dzwonię do młodego hodowcy, żeby mierzył im czas.
Tak, przełożył, przełożył.
Żeby, żeby mierzył im czas.
O, zobacz, dają, kurwa. Ta na Elbląg, pa, teraz Elbląg namierzyły, pa.
Pogoda, pogoda bardzo piękna.
I, i do, nie. Poszły na Elbląg.
A, teraz ruszyły panowie. Ale, ale tego nie dostały. Ja pierdzielę, szwanku.
To są gołębie porządne, a nie.
Pięknie, pięknie odeszły, także pozdrawiamy, jedziemy z tymi samczykami dalej. Jesteśmy dwadzieścia kilometrów dalej. Samiczki już są w domu. Ładnie dzisiaj tam było widać, jak na treningu pięknie odeszły. Teraz tu mamy, zostało jeszcze z tej strony pięć samczyków. I tutaj mamy resztę samczyków. Także gołąbki poleciały, samiczki ślicznie doszły. Tam było widać tam na odejściu, jak one tego, samczyki widzę też, tutaj już się nie pokaże. Nie, jeszcze są tam samczyki, tam, tam, tam jeszcze widać. O, tu samczyki idą. No, samiczki odeszły od samców lepiej, bo widzę tutaj one zakrążają samczy-, samczyki, a samiczki naprawdę dzisiaj wystartowały pięknie. No ale samce by też się zawinęły, a jednak zrobiły te trzy, cztery kółeczka i widzę też ubrały kierunek i poszły. Także to taki trening przed lotem. Nie wiem, czy chyba w sobotę, czy w niedzielę lotem, jeszcze się dokładnie dowiem. Będziemy to wszystko nagrywać, także gołąbki puszczone, o, klateczki zaraz zapakujemy na busika. Także pozdrawiamy wszystkich i do usłyszenia. Dobry lot dla wszystkich hodowców. Najlepszego.